W Sandomierzu stawiają na odnawialne źródła energii. Aż 135 paneli fotowoltaicznych zamontowano wokół kotłowni Stocznia w prawobrzeżnej części miasta. Pozyskiwanie energii i dbanie o środowisko to jedno z największych wyzwań dla przedsiębiorstwa energetyki cieplnej. Montowanie tego typu paneli pozwoli na stopniowe odchodzenie od korzystania z miału węglowego. Miasto jest ogrzewane przez dwie miejskie ciepłownie, które korzystają wyłącznie z miału węglowego. Zużycie surowca jest ogromne, bo przekracza 8000 ton rocznie. Pierwszym krokiem jest wybudowanie małej farmy fotowoltaicznej na potrzeby sandomierskiego pecu.
Sandomierz przystępuje do programu OZE. Szukamy alternatywnych, odnawialnych źródeł energii. W tej chwili zarówno na kotłowni Stocznia, na której się znajdujemy, jak również w kotłowni Rokitek głównym paliwem jest miał węglowy, węgiel, natomiast zgodnie z tendencją, zgodnie z tym, czego wymaga od nas Unia Europejska, jesteśmy zobowiązani do przechodzenia sukcesywnie na odnawialne źródła energii. Stąd też wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, który został zaakceptowany.
Jeżeli chodzi o wydajność takiej instalacji, oczywiście, że biorąc pod uwagę krótszy dzień, jak też słońce, które operuje niżej, ta wydajność jest mniejsza niż powiedzmy w czerwcu czy w lipcu. Średnio zakłada się w miesiącach około grudzień, styczeń, luty około 3% w skali roku. Czyli za 3 miesiące 9%. Tak.
Pierwotnie instalacja miała być zamieszczona na dachach budynków posiadanych przez spółkę, ale koszt znacznie przekraczał posiadane na te inwestycje środki. Ostatecznie za 150 tysięcy złotych zrobiono instalację naziemną. To dopiero początek tego typu inwestycji.
Jest to instalacja naziemna. Większość instalacji, które obserwujemy na rynku, mniejszych instalacji typu domek, są budowane na dachach. Tutaj mamy instalację naziemną, ponieważ taka była potrzeba inwestora. Zainteresowanie jest duże, począwszy od inwestorów prywatnych, a skończywszy na dużych farmach fotowoltaicznych, które zazwyczaj jedna taka farma to jest 20 razy taka moc, jak w tym momencie obserwujemy, czyli 50 kW. Gwarancja producenta to 12 lat na panele fotowoltaiczne. Jeżeli chodzi o moc, jest to 25 lat.
Chcemy zdobyć doświadczenie, chcemy nauczyć się, chcemy zobaczyć, Jak to będzie funkcjonować w codziennej eksploatowaniu. Mamy kadrę młodych inżynierów. Mam nadzieję, że w przyszłości też będziemy mogli rozwinąć. Na przyszły rok chciałbym około 4-5-krotnie większą instalację zainstalować przy ulicy POW, przy kotłowni Rokitek. No musimy, to jest kierunek, musimy iść w odnawialne źródła energii.
Zwrot kosztów w przypadku tego zadania spodziewany jest po około 5 latach. Znaczenie ma oczywiście pogoda, ale niezależnie od warunków atmosferycznych inwestycja przyniesie korzyści. W 2021 roku inwestowanie w odnawialne źródła energii ma być kontynuowane.
Wszystko oczywiście w trosce o klimat, o środowisko, ale też o właśnie czyste powietrze dla mieszkańców Sandomierza. Także jestem zbudowany, cieszę się z tego, że Sandomierz przystępuje do programów ekologicznych i dbamy o nasze środowisko i o nasz klimat.
Każde spalanie węgla lub produktów pochodnych, mamy tutaj <laughs> oczywiście w temacie miał, no jest szkodliwe. Są, wiadomo, są filtry, ale <clears throat> według dyrektyw Unii Europejskiej za 30 lat musimy z tego węgla wyjść całkowicie. Zielony Ład, zielona gospodarka niestety wymusza na nas, że musimy z tego węgla zrezygnować. Fotowoltaika jest jednym z elementów, tak?